Witam Was serdecznie na moim kanale Czarownica Albina. Dzisiaj chciałam pokazać, jakie są możliwości tego układu, który jest na granicy polsko-niemieckiej na zachodzie. Co tam się dzieje, dlaczego tak się dzieje i co jest przyczyną, że tak się na tej granicy zadziało. I tak naprawdę to pierwsze pytanie chciałam postawić związane z litewsko-polską granicą, a potem przejdę do kolejnych pytań, które będą mówiły właśnie, jak wygląda ta sytuacja na granicy zachodniej Polski z Niemcami. I pierwsze pytanie dotyczące, czy faktycznie migranci przechodzą przez granicę polsko-litewską, potem trafiają do Niemiec i Niemcy ich jakby cofają do Polski. Czy to jest prawda, jeśli chodzi o tych migrantów? I teraz potasuję karty, rozłożę je i zobaczymy, jak wygląda ta sytuacja na granicy polsko-litewskiej. Tak, te karty mówią zdecydowanie tak, że faktycznie migranci przechodzą przez granicę litewską, czyli tu jest, Litwini ich jakby ze swojej ziemi wypychają, bo to jest taki układ, jest sojusz, bo tu dwójka jest, tu cesarzowa jest, tu jest kapłan, oni nie widzą możliwości, ci imigranci nie widzą możliwości zarobku jakiegokolwiek pobytu na, na Litwie, więc oni jakby wyjeżdżają, bo tu jest rydwan, który mówi, że się przemieszczają dalej, bo tu nie mają za- możliwości zarobkowania, pracy i takiego jakby y, ustabilizowania swojej sytuacji, więc oni taką siłą woli i siłą takiej desperacji przekraczają tą granicę i są potem faktycznie wypierani przez Niemców z powrotem do Polski, bo ich cofają, bo Niemcy też nie widzą, żeby oni u nich mogli cokolwiek na ich ziemi zyskać. I są takie możliwości, więc ich wypychają do Polski. Bez żadnych skrupułów robią to po prostu ze względu na swój taki, takie możliwości, które dała im ta Unia, której oni rządzą i oni mogą zrobić co chcą. I teraz będzie konkretne pytanie z tymi, z tą granicą zachodnią w, w Niemczech. Jaki jest cel działania niemieckich służb na zachodniej granicy Polski w związku z kryzysem migracyjnym? Czyli to już jest konkretne pytanie dotyczące Niemiec. I teraz mamy tutaj. To jest siódemka monet, trójka monet, szóstka buław, dwójka, czyli kapłanka i tutaj mamy cesarzową. Niemcy, oni uważają, że Ci migranci tworzą u nich jak gdyby takie, bo siódemka monet mówi o odkładaniu, o tym, że to już jest jakby dojrzałe, że czas, żeby to się w końcu skończyło, więc oni ze względów nawet finansowych i tego, że oni im rynek pracy będą zabierać, a nie ma takiej możliwości, żeby u nich oni byli, więc oni uważają, że oni przyszli od Polski, a przez Polska ich przepuściła z granicą z Litwą, oni o tym doskonale wiedzą i ze swojej ziemi odsyłają do nas, bo u nich nie mają możliwości bytu, bo dostali się jak gdyby nielegalnie na ich tereny, więc oni ich odsyłają z powrotem stamtąd, skąd przyszli, nie mają w tym żadnych skrupułów, bo po prostu uważają, że to jest prawidłowe zachowanie ich, bo to nie są ich emigranci, bo Polska powinna się zostawić na swoich ziemiach i tam ich utrzymywać, bo stamtąd ich przepuścili na tej granicy polsko-litewskiej, więc oni nie są jakby odpowiedzialni za nich i tylko takie możliwości widzą i mają gdzieś to, co my czujemy i jak my reagujemy. Jaka będzie rola rządu w związku z kryzysem migracyjnym na tej zachodniej granicy? Jakie podejmą działania? Taka rola będzie. No, Polska będzie podejmowała działania, ale będzie po prostu sama musiała o tym. Tak naprawdę to oni nie mogą się zdecydować. Będą musieli jakby odejść i przeanalizować tą rzeczywistość jako sami, bez żadnej ingerencji kogokolwiek. I tutaj są, jest siódemka kielichów, która mówi, że to jest takie odejście jakby. Odejście od tego, żeby Niemcy dawali nam jakby z tym kryzysem emigracyjnym, zachwieje to naszą gospodarkę i my nie jesteśmy w stanie ich przyjąć, więc odetniemy się, bo tu jest paź monet i mieczy i wszelkimi sposobami będziemy próbowali jakby uniknąć tych emigrantów i tak naprawdę to tylko będziemy marzyć i to jest taka iluzja, że nam się to uda i jak gdyby, że się będziemy odcinali od tej y, sytuacji, czyli może tak być, że granice, które zostały zachwiane, będą musieli dokonać y, takiego resetu, że ich nie będziemy przepuszczać, tylko będziemy kontrolować i odcinać jakby ich od tego, żeby do nas jak najwięcej wpływ y, przychodziło, bo my też nie jesteśmy w stanie tych migrantów przyjąć, bo to Zaburzy naszą społeczność, naszą gospodarkę i tak naprawdę to Polacy nie chcą tego i wymuszą jakby na, na, na rządzie, żeby zaczęli działać samodzielnie w tej sprawie, bez jakichkolwiek ingerencji Niemiec, żeby podjęli w końcu konkretną decyzję i odcięli się od tego, bo na razie to jest tylko dopiero takie plany, ale te plany trzeba urzeczywistnić. Na razie one są jak gdyby w takim, że coś tam robią, bo słońce to mówi o takiej samodzielności, o tym, że, za, że działamy i chcemy to jak gdyby mm, przeanalizować, prześwietlić, takie decyzje podjąć, żeby one były słuszne dla y, Polski wizerunkowo i też żebyśmy nie stracili na takim mm, zaburzeniu naszej gospodarki. Więc na razie rząd to tak naprawdę jest w takim potrzasku trochę. Musi zejść na ziemię, przestać kombinować, tylko po prostu realnie podjąć decyzję i odciąć jakby tą granicę, yy, bo paź mieczy to on działa i za wszelką cenę chce zdobyć jak gdyby i się wybić na tej, yy, na tym działaniu, na tej nauce. Ale na razie to działamy. Rola nasza to jest taka marna. Mamy marne szanse, bo praktycznie paź mieczy to jest najniżej, Niemcy są wyżej, więc my będziemy tak działać troszkę po omacku w tej sprawie, żeby nie urazić tego i żeby w miarę społeczeństwo odczuło, że coś robią samodzielnie, bo słońce to jest samodzielne, ale to jest tylko iluzja tej samodzielności i muszą zejść na ziemię i zacząć realnie podchodzić do tego kryzysu imigracyjnego, bo na razie to są mrzonki. I zanim przejdę do kolejnego pytania, to chciałabym Wam podziękować za lajki, za komentarze, za to wszystko, że jesteście ze mną, że mnie chcecie oglądać. I ja będę starała się docenić tych wszystkich moich widzów i będę odpowiadała na Wasze pytania, które tam mi zadaliście, bo to będzie kolejny taki program. Będę starała się też wrzucać regularnie filmy, żeby były one dla Was ciekawe i ogólnie, żeby ten mój kanał się mógł rozwijać. Jeżeli chcecie, to mm, możecie wesprzeć mnie symbolicznie, mój kanał, moją pracę. I w opisie filmu macie takie możliwości, żeby postawić symboliczną kawusię, ale dziękuję Wam mimo wszystko za wszystkie te komentarze i za wszystkie lajki, za subskrypcje i za to, że mnie oglądacie i chcecie oglądać. I teraz przejdę do kolejnego pytania. To jest, to będzie czwarte pytanie, bo pierwsze było związane z tą Litwą. Czy migranci przerzucani przez niemie- niemiecko-polską granicę w większości zostaną w Polsce?
Nie wiem, to nie zostaną w większości. To oni mają strach prze, przed tym, żeby być u nas, bo tu jest y, księżyc, który wyszedł mi właściwie, nie wiem dlaczego znalazł się odwrócony jak gdyby, czyli oni wiedzą, że w Polsce nie ma co robić. W Polsce nie ma pracy, nie będą mogli decydować o sobie i o tym, co jest. Czyli u nas jest jak gdyby ta mm, spojrzenie na migrację takie jak tu król, królowa buław, czyli ona po prostu wie, co robić i że Polska wie, co robić. Polska się nimi tak nie zaopiekuje jak inne kraje, bo ten głupiec to on jest. Oni są świadomi w tym momencie, że jest większe zagrożenie, im większa manipulacja i to dla nich jest takim strachem. Polska nie przyjmie ich jako takie osoby, które będą mogły tam się zadomowić, zamieszkać, stworzyć jakąkolwiek y, swoją społeczność, bo Polacy nie są tak otwarci na to i oni wiedzą, że Polakami Polską nie można zmanipulować i nie ma tam co szukać obca narodowość. Polacy nie dają im wyboru. Muszą gdzie indziej się jak gdyby przemieścić, bo w Polsce nie, w Polsce budzi w nich strach, lęki i takie nieprzespane noce, więc tutaj nie zatrzymają się w większości, tu nie ma pieniędzy, tu nie ma miejsca dla nich i społeczność po prostu jest konserwatywna i wie, tak nie może być i nie dopuszczą do tego, bo my nie potrafimy. Polacy nie będą potrafili, oni nie będą mogli żyć w Polsce spokojniej. Dlatego większość z nich w, nie zostanie w Polsce, bo Polska im nie da spokoju, że tak powiem. Jak polski rząd rozwiąże sprawy na granicy z Niemcami związane z tą migracją? Jak polski rząd, jak działa, to wyszło wcześniej. A jak rozwiąże te sprawy? Jak polski rząd rozwiąże sprawy na granicy z Niemcami związane z migracją? Nie, my ich po prostu nie wpuścimy. Będziemy walczyć za wszystkie te, bo my ich do swoich bram nie wpuścimy. My będziemy się chronić tak naprawdę, ale rząd będzie walczył tak z wiatrakami, że tak powiem. Oni będą uważali, że są też u nas niepotrzebni, bo dziewiątka kielichów to jest to, że w pełni my jesteśmy bez nich szczęśliwi. Dziewiątka kielichów to ona mówi o pełni szczęścia, ale takiej zdobytej jako my. I jeśli wziąć jako naród, jako Polska, to my nie potrzebujemy tych emigrantów. I rząd praktycznie będzie walczył, nie, z tym, bo tu jest też Jesteśmy zbyt konserwatywni i boją się, żeby, żeby działać tak dla działania i będziemy się chronić na pewno, bo czwórka to, że to stabilizacja i że to rozwiąże w ten sposób, że nie wpuści ich ze względu na to, że Polacy nie chcą ich, bo dla nich to y, nie przyniesie szczęścia, a są zbyt zakorzenieni, zbyt konserwatywni i rząd się będzie bał, będzie udawał, że walczy, bo y, rycerz buław to on walczy dla walki, bez żadnej tarczy, bez żadnych jakichś idei, ale tutaj rząd nie będzie mógł rozwiązać tego po swojemu, dla swoich jakby korzyści, bo Polacy nie pozwolą na to, bo im są niepotrzebni oni. Oni zaburzą jak gdyby wspomnienia, że w Polsce jest dobrze bez nich. Więc rząd będzie musiał się liczyć z polskimi, z polskim narodem, z naszym podejściem do y, konserwatyzmu, do rodziny, do tradycji, do korzeni i z tym się nie da walczyć. I oni będą próbowali to y, jak gdyby zatuszować i wyjść na takich, że to oni tak wszystko to zdobyli, co, co się dzieje na tej granicy. Nie, nie, nie. To zrobili ludzie samodzielniej, którzy wiedzą, że to nie jest nic dobrego, ta, ci migranci, oni tylko zaburzą naszą społeczność i nasze wspomnienie o tym, że my jesteśmy Polską. Dla nich tu nie ma miejsca i rząd będzie walczył, żeby pokazać, że on cokolwiek robi, ale tak naprawdę nic z tej walki nie wyniknie. Jakie będą skutki społeczne dla Polski? Dla Polski skutki społeczne będą takie, że my za żadne skarby nie będziemy chcieli ich tu wpuścić. My będziemy bardzo ostro walczyć i z dziką nawet wściekłością. Czyli my nie mamy dla nich tu pracy, nie ma tu dla nich miejsca i będzie społeczeństwo. Skutki będą takie, że jeżeli wprowadzą tych emigrantów, dadzą im za dużo, to zachwieje naszą gospodarką i naszym społeczeństwem i naszą całą suwerennością nawet bym powiedziała, więc na pewno społeczność nie dopuści ich do siebie. Będziemy odcinać ich od wszelkich możliwych rzeczy. My nie mamy pieniędzy, żeby ich utrzymać, my nie mamy pracy, my nie możemy im nic dać, bo sami musimy zapracować na te, na te dobro, które mamy, bo dziewiątka monet to mówi, że to my samodzielnie pracujemy na to, co mamy. Jest praca tylko dla nas i dla nikogo więcej. I nie może być, że my dajemy i zubożamy jak gdyby y, kraj. Więc będziemy walczyć na wszystkie sposoby, ale też Ta walka może dosyć długo trwać, zanim to się unormuje i zanim powstanie równowaga, czyli skutki będą takie, że to zaburzy nasz rynek pracy i naszą gospodarkę, czyli takie będą, jeżeli nic nie zrobimy, a na pewno będą działać, społeczność polska będzie działać bez względu na to, jakie decyzje podejmie rząd. Czyli wtedy by te skutki były naprawdę dla nas złe. I takie ostatnie właśnie pytanie zadam, które może nadzieję jakąś da nam. Czy prezydent elekt Karol Nawrocki podejmie jakieś realne działania, jak obejmie urząd w sprawie tej sytuacji na granicy z tymi migrantami? Prezydent elekt Nawrocki, tutaj to jest król kielichów. Król kielichów jest taki opiekuńczy, taki, że widzi to wszystko, co się dzieje, czyli będzie, jak jest taka nadzieja, że on jak gdyby ukróci te, te napływy tych emigrantów, bo tutaj mamy rydwan, tu mamy rycerza, tu mamy gwiazdę, czyli to jest tak, że jest nadzieja, że będzie walczył i praktycznie odetnie nas od tych napływowych podróżników, że tak powiem, bo ta siódemka to jest rydwan, który tak będzie całą swoją mocą walczył i będzie próbował coś zmienić, ale tak naprawdę karty pokazały, że jest taka nadzieja, że będzie on walczył, ale potem jest król i, i gwiazda, czyli że może nie mieć takiej władzy, żeby to wszystko ukrócić tych emigrantów, czyli to jest raczej bardziej w gestii rządu i rząd będzie, Karol Nawrocki naciskał, będzie próbował, ale możliwości takich fizycznej nie będzie miał, żeby to zrealizować, o czym, o co będzie walczył. Dziękuję Wam za wysłuchanie i do miłego zobaczenia w kolejnym, jakby usłyszenia w kolejnym wydaniu moich portretów politycznych i tym portretem politycznym będzie prezydent elekt Karol Nawrocki. Do miłego usłyszenia. Żegnam Was cieplutko.